Szczęść Boże! Znak krzyża. Modlitwa krzyżem. Krzyż to modlitwa. Krzyż zawiera w sobie życie Jezusa, Jego mękę, Jego śmierć, Jego cierpienie, Jego krew i wodę, Jego łaskę Bożą dla nas, Jego miłosierdzie, Jego umiłowanie nas i zaufanie nam. Czyńmy znak krzyża w ciągu dnia tak często, jak tylko możemy. Przy wzmożonych atakach demonicznych jest to czasem jedyna nasza modlitwa w ciągu dnia. Dlatego róbmy znak krzyża poprawnie. Znak krzyża powinien być co najmniej długości do pępka, by chronić całe nasze ciało, by chronić nasze myśli, nasze słowa, naszą mowę, nasze serce, nasze całe funkcjonowanie. Dlatego mamy znak krzyża Trójcy Świętej, bo myślimy o Trójcy Świętej w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ten znak krzyża zawsze otwiera nam modlitwę, mszę świętą. I powinniśmy potem drugi znak krzyża wykonywać. 5 ran Chrystusowych. Głowa cierniowa, dłonie, lewa, prawa, stopy i przebity bok. Składamy i myślimy o 5 ranach Chrystusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ten znak Chrystusa odcina wszelkie zło od nas, odcina dostęp nam, dostęp demonom, diabłom i bytom do naszych myśli, do naszej mowy, do naszego serca, do naszego ciała. Złe byty, demony nie lubią znaku krzyża, dlatego błogosławcie się znakiem krzyża w domach, gdy wychodzicie. I teraz was błogosławię znakiem krzyża w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Byście mieli wspaniały dzień, udany, pełny miłości, pełny dobra, zakończonych pomyślnie spraw i zakończonych pomyślnie problemów. Amen. Do zobaczenia na live'ach. Modlitwa zawsze codziennie o 22. O Polskę, o świat, o dusze czyśćcowe, o dzieci, które muszą się wszystkie narodzić. Do zobaczenia, do usłyszenia. Z Bogiem.